Ja, to genau was witōm ô wschodzie słōńca z Międzyrzecza Górnego, z takigo widokowego miejsca. Dzisiej sobota, 5 września 2020. Dzisiej, mōm nadzieja, trocha porajzujymy. Je po 6, 20 po 6 rano. Jŏ jada z nocki, z roboty. Mōmy tutaj taki ôto piykny widok na gōry i wschōd słōńca. Niy śpieszy sie mi do chałpy. Sōm cały dziyń wolny. Trzeba bydzie trocha pospać. Potym iść do kościoła na mszę, a po mszy na rajza. Tak mi sie zdŏ, że to tak bydzie dzisiej. Ale fajnie, fajnie to wyglōndŏ, kurczę, ta klara. Elegancko, niy? Ktoś by powiedzioł, że to je zachōd. Niy, to je wschōd słōńca. <laughs> Ja, gōry. Beskid Mały. I tu je właśnie Brama Wilkowickŏ i Magura, Koziogórka, Szyndzielnia, Klimczok, czyli Beskid Śląski już. Ja, wylōndowołech na jakichś stawach, żech tam przez te krzoki przejechoł. W jakichś stawach, chyba to już sōm Mazańcowice tutaj. Ale fajne miejsce. Tyle, że ôbrymb hodowlany je tym wzbrōniōny. Ale kto by sie tu spodziewoł faceta na rowerze ô 6 rano? No chyba nikt. Ja, no to se jadymy. Już w Ligocie. Po lewej strōnie bydzie zarŏz inseminator. Inseminator. Jak ktoś niy wiy, co to je, to je coś takigo. Ktoś taki to po prostu zapładniŏ zwierzęta. Ja. To je punkt unasieniania zwierząt. O. Właśnie, coś takigo. Ja, genau, je tabliczka na niebie. Czerwōnŏ.
Z lewej strony widzicie, na chlewie koło jest. Tu nasienia nie zrobię. Jak to przygotować, do tego to już pierōny. Genau, to już Bronōw. Robi sie już ciepło. Ma być 27 stopni dzisiej. A ja muszę iść spać po nocce, no. Generalnie rzecz biorąc, to nie musiałbych, ale po tym to człowiek nie jest za bardzo <laughs> do życia, o, jak to sie gŏdŏ. Dlatego też trzeba iść trochę pospać, nie za dużo, bo potym trzeba będzie do kościoła iść, a potym na rajza kaj pojechać, oczywiście, no. Jutro podobno ma być ciulato pogoda, także zobaczymy, jak to będzie. Ja, to jŏ wōm gŏdōm na razie, że... Aha, widziołech <laughs> przed chwilą, kurczę, baba wsiadała do auta i widziołech, kurczę, że od razu wzięła telefon i dzwoniła. Co za głupio małpa. To nie mogła po prostu telefon wziąć i zadzwonić te 3 minuty prędzej, a genau wsiadła do auta, ruszyła i telefon i zaczła dzwonić. No co za małpa, no. Ludzie złoci, to nie rozumia takiego czegoś. Ostatnio żech jechoł też z nocki na przystanku tutaj na Kundza w Bronowie. Na jednym, na drugim, na trzecim młodziki siedziały i każdy ino zgarbiōny, tak, zgarbiōny, o. I tak ino gapił sie w telefon. Co za głupi naród dosłownie. A potym to kryngosłupy krzywe i narzekajōm, że boli, że w ogóle, że jŏ niy moga na WF-ie ćwiczyć, bo mie kryngosłup boli. Ruszej sie, pierōnie, to cie niy bydzie boloł. Dobra. A jŏ sie teraz ruszōm już do chałupy. Na razie to tyle.